Kontynuujemy tutaj nagrywanie. Widzimy, że już Olszański się wypowiedział. Jeszcze raz, słuchaj, czy mógłbyś się przedstawić?
No, nie czuję się na siłach, aby rozmawiać jednak dzisiaj.
Dobra, okej, ale jesteś z ONR-u. Dziękujemy ci serdecznie. Idziemy do Olszańskiego. Tak to fajnie wygląda. Tak, kochany, niechcący nacisnąłeś. <laughs> Przeproś teraz telewizję w telewizji narodowej, ale wiesz, może to i dobrze, bo dzięki temu film nie był za długi. I teraz idziemy do Wojciecha. Wojciech, wy nagrywaliście bardzo poważny materiał, a my zrobiliśmy taki krótki
Ludziom o dowolnych poglądach, jeżeli robią.
wizjer, żeby pokazać ludziom, jak to się robi. Że tu stoją z roll-upami, że tu ustawiliśmy z krzyżem człowieka, a tam ten, o którego pytałeś, ten w białych spodniach, przyznał się, że jest członkiem ONR-u, ale twierdził, że nie jest członkiem Młodzieży Wszechpolskiej.
<laughs> Nie, nie, słuchaj, drogi Eugeniuszu, nikt mnie nie uderzył, mi tylko zrzucono furażerkę.
Rozpoznajesz go? To on cię bił? Aha. A oddali ci ją w końcu?
Nie no, furażerkę tak, ale ukradziono mi orzełka i gdyby mnie ktoś uderzył, to ja uderzyłem z pięści starego ONR-owca z wąsami.
Aha. No, no. A, niedobrze, niedobrze, nie wolno.
Tak, i kamery to, ale zrobiłem to po reakcji, nie atakowałem pierwszy, ponieważ uważam, że niedobrze, żeby się Polacy bili między sobą jednak, mimo różnic politycznych.
Aha. Okej.
Polacy się nie powinni bić ze sobą.
Teraz tak, zbliża się miesięcznica wołyńska. No tak się składa, że mnie obowiązki służbowe zatrzymały.
Tak.
Trzymaj.
Mówimy o 11, tak?
Trzymaj, ale teraz nie wyłączę, kochany, niechcący. Więc tak. Chcielibyśmy prosić, teraz skadruj tak, żeby było na tle. Nie, czyli musisz iść tam, my sobie wejdziemy w kadr.
Dobrze.
Chodzi o to, chodź Wojciech. Proszę Państwa, to jest członek Rady Głównej Frontu Narodowego Polskiego. Jeżeli tutaj będzie coś takiego się działo, że będą podgrzewane emocje, zgłaszajcie się do pana Wojciecha. Jeżeli możesz, bądź tutaj. Chodzi o to, żeby pokazać tym, którzy chcą rozgrywać Polaków w dwa ognie, że my nie jesteśmy ani za Platformą, słucham?
Głośniej.
Nie jesteśmy ani za Platformą, ani za PiS-em. My się pytamy o pieniądze WSI, które zostały zagrabione w 2006 roku. Co z nimi pan Kaczyński i pan Macierewicz zrobiliście? My wiemy, że wyprowadzili na inne konta i oto jest cała bitwa i dlatego był zamach i ci żołnierze WSI nie mogą sobie do tej pory darować, że dali się tak łatwo ograć prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. On miał swoje racje. Ja jako Sendecki i wiem, że inni, wielu porządnych ludzi z tych pieniędzy, które WSI zebrała, tam było około 150 miliardów dolarów. O te pieniądze chodzi, dlatego był zamach. Z tych pieniędzy ani
W Smoleńsku oczywiście.
Sendecki, ani Olszański chyba też nie mieliśmy ani grosza, ani centa.
Eugeniuszu, gdybym miał, to bym tu nie stał.
<laughs> Szanowni Państwo, spokojnie zapraszamy. Pytajcie się.
Tak.
10 lipca. Spokojnie, wszystkich ludzi z PiS-u, bierzcie komórkę. Panie pośle, panie prezesie, <laughs> pani premier, gdzie są pieniądze WSI?
Ale szanowny doktorze, ale wiesz co ja myślę? Że jak to kiedyś mi tłumaczył człowiek biegły w polityce, że nie ma, tak,
No. Jeżeli są dłużyzny, za bardzo dużo mówimy, rób takie zbliżenia na tamten baner, na drugi baner, na krzyż.
Mhm.
I w ten sposób możesz robić to podczas nagrania, właśnie o to chodzi.
Nie mów mi tego podczas nagrania.
Nie, stoisz tutaj.
Ale nie mów mi tego podczas nagrania, mówię.
Nie, chodzi o to, żeby ludzie wiedzieli, jak to się robi.
Jasne.
Dobra, okej, wracasz tutaj, hej, wracasz tutaj.
Dobrze.
Wojciech coś mówi.
nie ma takiej partii jak PiS.
Wojciechu.
Nie ma, ta partia nie istnieje. Istnieje porozumienie centrum 96 czy 8 ludzi, którzy istnieją od 92 roku. Oni tworzą zwarty krąg i ci ludzie z tego kręgu spełniają największe obowiązki polskie. Na przykład pan Glapiński jest szefem Narodowego Banku Polskiego.
Pozdrawiamy pana Glapińskiego.
Tak.
Według moich najlepszych takich intuicji, ja najbardziej podejrzewam pana Glapińskiego, że on wie najlepiej, gdzie są te pieniądze WSI.
No.
A co z 53, która zakładała PiS?
Słuchaj, nieistotne. To wszystko jest iluzja.
To jest wersja, nie iluzja. To trochę trzeba inaczej nazwać.
No tak, to się nam wydaje.
Pitoń nazywa tych ludzi alchemikami. Ja nazywam waspami.
No,
Natomiast można też mówić o pewnych rozgrywkach, żeby manipulować opinią publiczną.
tak.
Tak to wygląda.
Podciągać emocje. To jest ten idealny stan, to znaczy PO-PiS jest idealnym stanem dla nich. Oni się świetnie bawią z tego tytułu.
Ale ten PO-PiS już runął, to już się sypie.
Nie, jeszcze się tli, spokojnie.
Ostatnio Radio wracał do Warszawy, wracał z Warszawy do Tłuszcza i wiecie, kto mu powiedział, że dobrze zrobiliśmy, że wyrzuciliśmy masona Napoleona z hymnu?
No.
Wiesz kto?
Mój Boże, kto?
Pisowiec. Znajomy pisowiec z Tłuszcza wziął Radzie i powiedział: Radek, ten Jabłonowski to dobrze zrobił.
Tak, bo w PiSie, zaraz, bo w PiSie jest cała masa głęboko wierzących, patriotycznych ludzi przejętych Polską.
Porządnych ludzi. I to musi pęknąć. To musi pęknąć.
Tak, żeby nie było, że jesteśmy przeciwko PiSowi, ludzie. Spokojnie.
5 minut.
Dobra, idę do kolegi.
5 minut za długo.
Zbliżenie na krzyż, widzisz, o, w ten sposób i teraz kończymy.
Jesteśmy z krzyżem.